Jest z nami Rafał Zabawa, zawodnik sportów sylwetkowych, Federacja IFBB Pro, Federacja NPC. Powiedz mi, Rafał, dzisiaj w jakiej roli jesteś tutaj?
Dzisiaj w roli trenera i pomocnika.
Dobra. Kogo wystawiasz i w jakiej federacji, w jakiej kategorii?
Dzisiaj dziewczynę w wellness wystawiam na debiutach, no i zaraz zobaczymy, które miejsce. No ale jestem dobrej myśli.
Powiem szczerze, też widziałem rundę finałową, też na pewno gdzieś tam w top 3 na pewno bym to widział. Kwestia tego, jaki kanon też tak naprawdę będzie wybierany.
Myślę, że gdzieś tam widząc zawodniczki zależy, czy postawią bardziej na gabaryt, czy bardziej na proporcje i docięcie, nie? No to zaważy.
Pewnie. Pewnie. I docelowo tutaj z zawodniczką później Mistrzostwo Polski też celujecie, i pytanie, zostajecie w tej federacji, czy też będziesz przyciągał swoich podopiecznych do NPC? Jak to wygląda? W której federacji wolisz przygotowywać zawodników?
To znaczy chłopaków wszystkich przygotowuję w NPC, gdzieś tam, gdzie ja startuję, no lepiej się w tym czuję, a dziewczyny jednak tutaj w IFBB, ponieważ te sylwetki tutaj są delikatniejsze, nie? Jednak te NPC w kategorii wellness, no to jest już takie, no...
Pozwala się troszkę więcej rozwinąć, dokładnie, nabudować tego mięsa.
Tak.
Dobra, teraz poruszmy jeszcze twój temat. Kiedy najbliższe starty, jak to wygląda u ciebie?
No wstępnie jest plan na jesień, już wstępnie kalendarz widziałem, no to fajne imprezy się szykują w Europie, więc tylko po prostu usiąść, dograć sobie gdzieś tam kraje, no i się szykować, nie?
Dobra, ile imprez chciałbyś zaliczyć na sezon jesienny?
No myślę, że jeżeli się da, to jak najwięcej, z 4, 5, 6 na pewno, nie? Zależy właśnie, czy gdzieś tam kraje będą w miarę blisko siebie i to tygodniowo też się ułoży, tak żeby zdążyć przelecieć.
No i oczywiście na ile zdrówko pozwoli, tak?
Dokładnie, dokładnie.
Teraz jeszcze pytanko, tak szczerze, wychodząc w sezonie jesiennym, chcesz wyjść i gdzieś tam satysfakcjonować będziecie nawet top 5, czy powiedzmy szczerze, chcesz walczyć o kwalifikacje nawet na Olimpię?
To znaczy, no zależeć mi będzie na pewno na zbieraniu punktów kwalifikujących, no i to jest główny cel. No w tamtym sezonie wyszedłem na przetarcie, żeby zobaczyć, jak to w ogóle jest w tej Lidze Pro. No a teraz już cel jest taki, żeby no zdobyć tą kwalifikację. Czy w tym roku, czy w następnym, no myślę, że kiedyś się w końcu uda.
Pewnie, no ja też mam nadzieję, że w końcu komuś się uda. A dodatkowo, możesz też powiedzieć, jak ty to odbierasz jako zawodnik. Jaka jest różnica pomiędzy tymi startami amatorskimi, a kiedy wszedłeś na tą scenę pro? I powiedz mi, czy jest to naprawdę tak duża różnica, tak mocno odczuwalna, czy uważasz, że naprawdę kiedy ktoś wygrywa zawody amatorskie, to jest już najczęściej gotowy, żeby przejść do zawodów pro, czy jednak twoim zdaniem naprawdę potrzeba dużo, dużo czasu, żeby ten etap przepracować i dorównać tym zawodnikom z Ligi Pro?
No myślę, że to jest duża przepaść, duża przepaść, no bo jednak mówię, no żeby wygrać zawody amatorskie, tak jak ja pojechałem w tamtym roku i po prostu w dwóch imprezach skosiłem 8 statuetek, także nie było w ogóle tego, a później wyszedłem w zawodach pro, no i jednak ciężko było wejść do tego top 5, nie?
No dokładnie.
Także no jest przeskok. Widać też, że ci zawodnicy żyją już tymi zawodami, to jest ich w ogóle praca, widać po tych sylwetkach, że to nie jest dodatek, tylko to jest całe życie, nie?
No dokładnie, tak jak mówisz, to najczęściej są zawodnicy, którzy pół życia spędzili na siłowni, poświęcili się dla tego sportu w 100% I tam nie ma osób z przypadku, nie ma osób z przypadku, dodatkowo są to, nie oszukujmy się, genetycy, tak?
Dokładnie.
Teraz jeszcze pytanko do ciebie. Odnośnie poprzedniego sezonu, w tym sezonie, ile kilogramów na scenę chciałbyś wnieść, powiedzmy więcej?
No w tamtym sezonie wniosłem 88 kilo już tak na odwodnieniu, no to liczę, że z 90-92 jakbym wniósł, no to byłoby idealnie, nie? Aczkolwiek nie obraziłbym się, jakby też było 88, ale w jeszcze lepszej formie, nie?
Przy lepszej formie, pewnie.
Dokładnie.
Pewnie. A jeśli chodzi właśnie o tą formę, nadal Radek Słodkiewicz pomaga ci tutaj o tą formę dbać i cały czas do końca sezonu zostajesz z Radkiem, czy myślisz o jakichś zmianach?
Nie, z Radkiem mi się dobrze współpracuje, mamy też taką stopę przyjacielską, także on też słucha jakby moich sugestii, ja słucham jego i razem wspólnymi siłami dogrywamy gdzieś tam to.
Jasne. Czyli tak naprawdę to już jest też, powiedzmy, tak jak mówisz, to jesteś na tyle świadomym zawodnikiem, że wiesz, co najlepiej działa na ciebie, wiesz, czego twój organizm potrzebuje, konsultujesz to z Radkiem, a to nie jest tak, że w 100% się oddajesz jemu wiedzy, bo tak jak mówimy, ty najlepiej znasz swój organizm.
Dokładnie. Tak.
No dobrze, tak naprawdę trzymamy kciuki za twoje starty nadchodzące w sezonie jesiennym, trzymamy kciuki za werdykt, który już za chwilkę. No i cóż, mam nadzieję, że kiedyś zobaczymy się jeszcze na wspólnej scenie.
No mam nadzieję, mam nadzieję.
Dzięki.
<laughs>